Siemano, z tej strony T V Fyfon, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta. I jak wiecie, w poprzednim odcinku stworzyliśmy świat z T N T i go cały wysadziliśmy. No i w tym odcinku mam plan stworzyć kolejny świat, ale tym razem z diamentów. Będzie normalnie cały świat z diamentów. Więc moi drodzy widzowie, jeśli ten odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych tego typu filmów na moim kanale. No i moi drodzy, już nie przedłużajmy i tworzymy ten świat. Nazwiemy go, yy, no po prostu może świat yy, z yy, diaksu. Jeszcze wykrzyknik. Yy, no cóż, na kreatywnym sobie wezmę i yy, dobra, może pokojowy. I więcej opcji świata i robimy tutaj świat super płaski, dostosuj. No i cóż, tak wygląda zwykły płaski świat w Minecrafcie. No więc dobra, klikamy tutaj szablonowy i go zmienimy nieco, a nawet nie nieco. Yy, więc dobrze, yy, robimy coś takiego. Yy, tak. Okej. Diamond y, i taki podkreślnik i block. Y, zaraz, wszystko dobrze. Tak, chyba dobrze. Y, no i y, cóż, tych diamentów może będzie na wysokość pięć. O pięć to jest moja y, szczęśliwa liczba. Użyj szablonu. No i tak będzie wyglądał nasz świat. Już się nie mogę doczekać. Klikamy gotowe i stwórz nowy świat. Jejku, ja normalnie się nie doczekam, ja, a jak będzie on wyglądał. Okej. O moi drodzy, zrespiliśmy się w jakiejś tej wiosce i moi drodzy, wszędzie tutaj są diamenty. Jejku, no normalnie nie wiem, co tutaj mam pierw zrobić. W ogóle patrzcie, tutaj są ścieżki, to jest zwykły dirt, co nie? Tu w ogóle konik jakiś tutaj chodzi. Yy, krówka się tutaj pasie, to są w ogóle villagerowie, żyją sobie spokojnie, normalnie w bogactwie tutaj. Jejku, to jest normalnie, no, <laughs> normalnie yy, w ogóle chyba yy, piękny sen Minecraftowicza normalnie. Yy, to jest w ogóle piękny sen prosa. <laughs> Tak to wygląda, bo Nubek ma, to, <laughs> ma cały świat z dirta. <laughs> Jejku, dobra, nieważne. No cóż, co w tym świecie tutaj chcemy zrobić? No chyba zbudujemy sobie tutaj gdzieś nasz domek.
Więc dobra, tutaj może gdzieś z dala od tej wioski, bo tutaj ta wioska to jest taki troszeczkę plebs, no co by tutaj nie powiedzieć, no taki piękny świat i takie, no cóż, siano wszędzie i w ogóle jakieś zamszałe domy, no nie no, tak, taki plebs, co nie? To musimy chyba gdzieś tutaj na pograniczu, albo przy jakiejś innej, fajniejszej nieco wiosce. Yy, no cóż, yy, tamta wioska, co była na T N T, to tamta to była nawet spoko, tylko no cóż. No chyba dom... Yy, o, już widzę, już widzę drugą wioskę. Chyba ta, tak, chyba ta się zapowiada troszeczkę lepiej. No i tak, chyba nawet lepsza jest od tamtej. No dobra. Tutaj to sianko sobie tutaj, e, zabiorę, bo cóż, no świat z diaksów, a tutaj takie, mi się tutaj rzeczy robią. Oh my god, widzowie. Normalnie, no co by nie powiedzieć, no piękny świat. Piękny świat, widzowie. E, dobra, tutaj wezmę sobie w ogóle łopatę, żeby tutaj było wszystko, tą całą ścieżkę wyrównać, żeby tutaj nie było żadnego grass bloka takiego denerwującego, żadnego dirta, tym bardziej dirty. To są w ogóle, nie no, to jest w ogóle przekleństwo tutaj tego świata. O, to jest w ogóle kowal, jakimi tu bogactwami handlujesz? Wszędzie naokoło diaksy, a ty masz parę jabłek i żelazne spodenki. No, moi drodzy, co innego się spodziewałem po takim świecie, no co innego. Gdyż, moi drodzy widzowie, poprzedni, y, właśnie kowal tamtej wiosce z T N T handlował, y, w ogóle miał strasznie dużo obsydianu, aż osiem obsydianu i, y, jednego diaksa miał, a ten tutaj nic nie ma. No ale skąd? Oni mają, skąd się dziwić, bo oni tutaj wszędzie mają naokoło diaksy, wszędzie diaksy i w ogóle bogactwo. Oh my god. No, nawet mogę się przekopać, patrzcie, to jest diaks, kolejny, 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 no i oczywiście bedrock na końcu, bo cóż, bedrocka nie chciałem zmienić, bo on po prostu tak naturalnie odgradza ten świat. No dobra, gdzie postawić nasz domek? Y, może tam, o, idealne miejsce. Idealne miejsce chyba znalazłem. Tam. No i tutaj mój domek, y, cóż, y, będzie może miał tutaj taką, no cóż, yy, yy, jakby, no cóż, takie jakby tutaj podwórko i wejście do mojego domku będzie gdzieś tutaj może, lub nie. Może chyba w jakiejś innej okolicy takiej, o, może chyba gdzieś tutaj, o, tutaj będzie mój domek.
I y, tutaj y, gdzieś tutaj będzie prosta w ogóle ścieżka. Y, tylko tutaj muszę ją jakoś, nie wiem, wyrównać, ale tutaj są wszędzie diaksy, więc to bez sensu. Może, albo po prostu tutaj sobie postawię mój y, ekskluzyw domek, więc dobra. Będzie się składał oczywiście z diamentowych bloczków yy, i yy, może jeszcze z kwarcu. Yy, no cóż, może taki gładki kwarc, coś takiego. A podłogę będzie miał z drewna po prostu. Nie, zaraz może takiego, może świerkowe drewno. No to jest chyba moje ulubione drewno w Minecrafcie, to jest drewno świerkowe. A, a potem mam pytanie do Was, widzowie, jakie jest wasze ulubione drewno w Minecraft? Yy, no cóż. Yy, taki tutaj sobie nawet już zbuduję. O, tak, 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 tak. Mm. No dobra, coś takiego w tym domku. O, tak, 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 tak. Tutaj jeszcze taki tutaj filar, tak. On nie będzie jakiś spory domek, ale y, tylko tutaj tak na wejście będzie miał taki, o. Tak, tak. Tak, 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 tak. No cóż, tutaj będzie jeszcze kolejne takie coś. Okej. Tutaj będzie może nawet okienko. Tylko później sobie zrobię okienka, zobaczę w ogóle, jak to będzie wyglądało. Okej, tak. Dobra. Coś takiego. No i yy, no cóż, no to będzie chyba nie wygl- to nie będzie chyba wyglądać jakoś źle, mam nadzieję. To będzie chyba nawet dobrze wyglądało. No i sobie takie filary zrobię. One są bardzo, bardzo ładnie mi się podobają te filary, więc yy, na pewno je tutaj tak zrobię. Yy, jeszcze tutaj w środku będą tutaj tak ozdabiać. To naprawdę będzie dzieło sztuki. Yy, no cóż, tutaj zrobię tak i okienko. Będzie na, na całą szerokość jakby tej ściany prawie. Tak. O. No i tutaj będzie znowu coś takiego. No i to będzie piękniutki domek. Naprawdę piękny. Yy, tutaj na takim świecie z diaksów i w ogóle tutaj będę sobie mieszkał przy tej wiosce. No cóż. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
No cóż, no coś takiego w kształcie. Później to jeszcze mogę sobie poprawiać. No i okej. Mm, może już... Dobra, tutaj będzie taki podgląd, y, co tutaj na boku będą robić. On w ogóle tutaj będzie miał bardzo strasznie dużo okien. I zrobię tak, szyby. Szyby może będą, y, no cóż, albo zwykłe, albo może jak to jest świat z diaksów, to w kolorze diaksów. Wszystko tutaj w kolorze diaksów będzie, czyli takie, o. Chociaż nie. Mm, takie trochę ciemne te szyby, to może jakiś jaśniejszy motyw trochę zrobię. Oj, zniszczyłem trochę tego. Dobra, to jakąś inną szybę. Może po prostu zwykłą, bo ono tak, one takie. O, po prostu chcę mieć podgląd tutaj na całą wioskę. Cały tutaj ten teren tutaj naokoło. Tak, tak, tak. Tutaj taki przedsionek. No i jeszcze tutaj chyba by mi się przydało, chociaż nie wiem. Tutaj może by było jedyne, ale no cóż, nawet, no cóż, taki, mm, taki nowoczesny styl, co nie widzowie? Y, tylko jeszcze tutaj, a nie, już może bez przesady, jeszcze tak niech nie będą tutaj wszędzie te okna. No cóż, ym, tutaj zrobię nawet podłogę z, może nie z diaksów, ona nie będzie z diaksów, tylko po prostu y, z świerkowego drewna. Tutaj w ogóle zniszczę tutaj ten, ten cały tej, ten tutaj. Ale bo i tak diaksy będą wszędzie naokoło, więc y, no cóż. Tak, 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 tak. Ajajaj, ale piękny świat normalnie, widzowie. Diaksy wszędzie, wszędzie diaksy, wszędzie same diaksy normalnie. W ogóle jeszcze później mogę przerobić tą całą wioskę na diaksy, żeby one też, on, żeby te domki też tak ładnie wyglądały, żeby tu wszystko ładnie yy, i tak schludnie wyglądało. O, proszę. No i jest taki fajny tutaj przedsionek. Tutaj w ogóle jest wejście do takiego środku, jakby dom, środka domku. O, tak, no i jest. No i teraz y, zbuduję może sobie jakąś moją sypialnię. Moja sypialnia może będzie tutaj tak na środku. Albo tutaj gdzieś w jakimś z tych kątów, może tutaj. Moje łóżko. Yy, zaraz, łóżko. Nie, to ukreskowane, no tak. Yy, I ono będzie po prostu takie, może takie niebieskie. Ono będzie tutaj tak leżało i wokół będą yy, świerkowe, jakby takie półpłytki. O, coś takiego. O. No i jest ładnie. I jeszcze tak sobie tej lampki nawet dam, na przykład tutaj będzie taki, yy, no cóż, Yy, no dobra, jeszcze kolejny świerkowy normalnie. O, coś takiego, że tutaj będą takie. Albo nie, chyba jednak zły pomysł. Yy, po prostu będą, yy, o, płotki. Płotki. Płotki, płotki takie tutaj będą, o, z tej strony i z tej strony. I tu w środku też będą, o, tutaj i tutaj. I może też gdzieniegdzie na przykład, o, jakąś lampkę też sobie tutaj, może jakiś żyrandol. Mm, nie wiem, czy to będzie ładnie wyglądać, ale jakoś się tutaj to wymyśli lepiej. Dobra, to yy, latarenkę tutaj sobie wezmę. Latarenka. Tak, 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 tak. I jest ładnie tutaj mój domek oświetlony. O. No jeszcze dach. W ogóle y, dach to jest w ogóle część, którą ja robię zawsze na końcu, czyli może będzie z takiego... Mm, może z... Albo nie z kwarcu, może z czegoś takiego innego. O, mam pomysł już, z czego będzie. Będzie może y, ze spaczonych takich, o, spaczone schody. <laughs> Jak to w ogóle brzmi, ale to jest takie jakby drewno z nederu. Już to tutaj coś takiego zrobię. Tutaj coś takiego. Yy, później tutaj z tej strony, tak. O, oj, co mi się tutaj postawiło? Dobra, tak. Tu kot, kot sobie chodzi, patroluje normalnie okolice jak golem. Obrońca wioski dwa zero. <laughs> Yy, tak, tak. I tak, tak i tak. No. Ej, nie to. Dobra, pomyliłem się. Okej. Coś takiego zrobię. Teraz, o, tak. Wyżej. Żeby to tak wyglądało. Teraz z drugiej strony. Tak. I ym, teraz tutaj. Tu, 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 tutaj. I tutaj, tutaj, tutaj. I tutaj. No i y, robię tak. Wyżej. I y, możliwe, że... O, tutaj jeszcze zrobię taki, o, tak i tak. O, no i jest. Już tak ładniej. Um, jeszcze tutaj tak zrobię. I y, tutaj już mogę zostawić y, Dach, ale o, może coś takiego jeszcze zrobię tak od środka, żeby mi le-, łatwiej było postawić te... O, tak, tak, tak. No i teraz robię tak, o. No i coś takiego. No i to już się nam tutaj ładnie robi. No cóż, znowu teraz zrobimy coś takiego od środka tutaj. I to normalnie będzie dzieło architektonicznego geniuszu, a w ogóle po co ja to robię w nocy? Mogę po prostu się przespać elegancko. Ym, Okej. No i wstałem. I znowu robię tak, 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 tak. Później znowu tak, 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 tak. Ojejku, nie tutaj. O. No i y, pięknie to już, o, patrzcie, jak to pięknie wygląda. Jeszcze tutaj. Okej, tak. No i buduję tak i tak. No i już tutaj mam to praktycznie ukończone. O, jeszcze tutaj to pociągnąć, tak. No i patrzcie, widzowie. No i już, już, już skończyliśmy. Teraz jeszcze spaczone, yy, takie to deski i yy, o, tutaj. No i teraz to ciągniemy tak i tutaj do końca dotąd. O, tak. I jeszcze tutaj. O, i to się już nam pięknie, o, tak robi. No, tutaj tak do końca. To jeszcze tak. Chociaż, hmm, nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało, ale jakoś to wygląda nawet znośnie. Okej. No i jeszcze tutaj. Ojejku. I z drugiej strony. No i już dach mamy praktycznie skończony, tylko jedna rzecz mi nie daje spokoju. Może zrobię lepiej coś takiego tutaj na wejście do domku. Yy, że patrzcie, coś takiego. I tutaj to zniszczę, ten fragment. I yy, o, coś takiego zrobię, że tutaj tak.
I tutaj zrobię tak, tak, tak. O, nie mogę tego, o. O, teraz to wygląda ładnie, moi drodzy widzowie. Teraz to już, już jest dopiero dzieło architektury by T V Fyfon. No cóż, świat z diaksów jest bardzo piękny i w ogóle bardzo, no cóż. <laughs> Jeszcze tylko tej drzwiczki, o, drzwiczki trzeba postawić. Yy, drzwi, a nie, zaraz, tutaj przecież takie. O, ze z taką złoconą klamką jeszcze, o. Wchodzi się tutaj normalnie. Luksus. A, tylko, no dobra, to jest nawet fajnie. Jeszcze tutaj by się przydało taki żyrandol. O, coś takiego. Dobrze. I tutaj to zniszczę. I yy, tak. I tutaj dopiero, o. No, i jest pięknie. Dobrze. No i cóż, widzowie, yy, to już na ty-, to już jest na tyle z tego odcinka. Yy, jak chcecie, ten, jak chcecie nie przegapić kolejnego odcinka na moim kanale, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry oraz, y, subskrypcję z dzwoneczkiem. Y, no, a ja już się z wami żegnam. Na razie i cześć! Puu! I pamiętajcie, y, niedługo zacznie się nowa seria na kanale, więc bądźcie przygotowani. Pa, pa!